Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego już odcinka serii Pokemon Soul Silver Randomizer Nuzlocke. Jak pamiętacie... <clears throat> Przepraszam, jak pamiętacie w ostatnim odcinku e, pobłądziliśmy troszeczkę. Nie wiedziałem do końca, gdzie mam iść, może też nie doczytałem do końca, ale już wszystko wiem. Napisaliście mi też w komentarzu, za co bardzo, bardzo wam dziękuję. Em, musimy udać się z powrotem do Cerulean City mm, i tam iść na północ, tam znajdziemy Misty i będziemy mieli walkę z Misty. Mam nadzieję, że ja jestem do tej walki w miarę przygotowany. W sumie dobrze, em, tamten odcinek troszeczkę podtrenowaliśmy Poki, więc em, nawet, nawet to będzie chyba wyglądało. Zobaczymy, wszystko się okaże. Ja na samym wstępie odcinka zapraszam was do zostawienia łapki w górę, komentarza, w którym umieszczacie swoje propozycje imion dla każdego nowego Pokemona, jak również zachęcam do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie. A tymczasem przechodzimy do Team Recapu. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Sherman na poziomie pięćdziesiątym pierwszym z abilitką Static trzymający magnet i z atakami Swift, Thunderbolt, Strength i Thunder Punch. Kolejnym Pokemonem jest Ananaseusz na poziomie pięćdziesiątym drugim z abilitką Overgrow, trzymający Earth Plate z atakami Earthquake, Crunch, Leech Seed i Razor Leaf. Następnym Pokemonem jest Bytomir na poziomie pięćdziesiątym pierwszym z abilitką Flash Fire i z atakami Fire Fang, Ember, Quick Attack i Bite. Następnym Pokemonem jest Max na poziomie pięćdziesiątym pierwszym z abilitką Pressure, trzymający Sharp Beak i z atakami Wing Attack, Fly, Crunch i Iron Head. Następnym Pokemonem jest Rain na poziomie pięćdziesiątym z abilitką Dump, trzymający Wise Glasses z atakami Surf, Hypnosis, Whirlpool i Mach Punch. I ostatnim Pokemonem jest Jessica na poziomie czterdziestym siódmym z abilitką Sandvile, trzymająca X P Share i z atakami Earthquake, Slash, Cut i Dragon Claw. Tak się przedstawia drużyna. W sumie to... Mm, w sumie to użyjmy Flya. Mm, i przelećmy się do tego Cerulean City. Tam przy okazji się podleczę. Yy, I ruszymy na tą północ. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Tam już ogólnie mamy ogarniętych tych wszystkich trenerów, więc em, no raczej nie powinno to nam sprawić jakichś większych problemów. Yy, tak, tu jest też em, ten właśnie Rocket. O nie! Mm. Eee, hiding I was. Em, tak, ukryłem się, bądź ukryłam się. Em, tak, ale znalazłeś mnie. Mm. Mm, tak. E, ja tylko jedna z innego kraju jakby. Em, tak, no big business, ok. Mm, myślę, że m- mogę, jeśli zastępuję energię, być w dużej panice i nieszczęśliwy. Co, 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 co? Mm. Mhm.
Hmm. Aha, jeśli wygramy z nim w walce, no to powie nam, co to za sekret, co to za misja, jaką tutaj pełni, po co ona w ogóle tu jest. Kecleon. No raczej nie powinno być problemu. Okej. Mm, dobra, powiem ci mój sekret. Ym, tak, machine part, y, czyli jakaś tam chyba część maszyny, została skradziona przeze mnie. Mm, tak, i ukryta w gymie w Cerulean. Ym, mm, tak, niedaleko Inflatable, nie wiem, co to znaczy. Tube, czyli w jakiejś rurze tam ukryła. Mm, spójrz, poszukaj tego w gymie. Mm, mm, tak. Come from Johto, will they? Mine allies, yes. Ale jakoś dziwnie mówi ten angielskim, takim przekręconym. Tak. Yy, ty, mm, co powiedziałeś? Mm, Team Rocket bye bye a go go. <laughs> Matko. Um, tak, on jakoś tak dziwnie mówi jak Yoda. <laughs> O nie. Mm. Tak, co powinnam w ogóle teraz robić? Okej. Mm. I, my country, go home. Matko. Mm. Make Team Rocket I will. Goodbye, so long. Mhm. Dobra, spadaj. Wiemy, że się troszeczkę zakręciła ta osoba tutaj. Nie wiadomo, po co ona w ogóle tutaj była. Mm, jakąś tam część ukryła maszyny i w ogóle. Więc musimy tą część znaleźć, ale to ona będzie w gymie, więc mm, i tak tam będziemy szli w najbliższym czasie. E, my idziemy tutaj, bo tutaj na nas czeka Misty. Dokładnie. To chyba jest jej boyfriend. Mm. Tak, dlaczego... O, mm, tak, dlaczego się tutaj pojawiłeś i przeszkadzasz nam? Um, mm, tak, wiesz, jak mówią na takich ludzi jak ty? Pests, czyli szkodnicy. Um, tak, słyszałeś mnie teraz? Pest. E, o, mm, tak, te odznaki, które ty masz. Um, mm, tak, czy to są odznaki z Johto? Um, jeśli masz osiem, musisz być naprawdę dobry. Okej, więc przyjdź do gymu w Cerulean. Mm, będę szczęśliwa móc z tobą zawalczyć. Jestem Misty, liderka w sali w Cerulean. No i taki to było rozwiązanie, którego ja szukałem tyle czasu, praktycznie przez cały odcinek.
Ym, przeczytałem troszeczkę solucję i mniej więcej teraz wiem, jak, gdzie się dalej kierować. Po walce yy, w Cerulean powinniśmy się udać do Celadon. Z Celadon do Fuchsia bodajże. Dopiero potem będziemy mieli chyba możliwość do Pewter City. Eee, no niemniej jednak tak, co my tu mamy? Tu mamy to przejście, ja sobie szybciutko pójdę, mm, podleczę Pokemony. Nie wiem, czy jestem ready, czy nie jestem ready, wszystko się okaże. Mm, trzymajcie kciuki. Eee, mam nadzieję, że licznik zgonów dzisiaj nie wybije, ani nie wybuchnie, że tak powiem. Mm, tak, chcę z tobą zawalczyć. Eee, Cyndaquil, no to nie, Cyndaquil to nie jest jakiś trudny przeciwnik. Um, no niemniej jednak może być jeszcze różnie. Haunter, no to może być Max e, z Crunchem, pięknie. Um, podejdźmy tu bliżej. No ja bym chciał na przykład z tobą stoczyć walkę. Aha, żeby z tobą stoczyć walkę ja muszę... A widzicie, to takie buty. Um, można iść tu tędy, albo można iść tu tędy. Magnezone. Um, no to Jessica. E, jak to była ta piosenka? Jessica, baby, please don't make me cry. Tylko buzi daj, buzi daj. No, kiedyś się słuchało takich hiciorów. Dzisiaj to ja nie mam czasu na takie głupoty. No. Ach, człowiek był młody. E, młody i głupi. Teraz to już pozostał tylko głupi. Młodość przemija, pamiętajcie. To nie jest rzecz, która będzie dana na zawsze. Froslass to są same duchy w ogóle, tak zauważyłem. Był Haunter, był Gengar, teraz Froslass. Mm, to może by Tomir e, będzie lepszym rozwiązaniem, tylko jeszcze jakby trafił z Firefanga, to bym się cieszył. No, brawo. Tangela, no to zostańmy. Mm. Bytomir. No. Okej. Mm. Tu będziemy mieli jeszcze jednego przeciwnika. Eee, Venomoth. No, jesteś też flying, więc Thunderbolt zadziała. Mm, aha, i to by było na tyle. Dobrze. Mm, idźmy tutaj. Mm, podleczmy się. Z tego co wiem, chyba Misty będzie miała najsilniejszego Pokemona na pięćdziesiątym trzecim poziomie. Ojej, mm, gdzie mi tu zjeżdżasz? Na pięćdziesiątym trzecim poziomie. Więc um, skoro pięćdziesiąty trzeci poziom, to myślę, że w miarę dorównuję. Jestem troszeczkę pod tym poziomem. Ale no... Daj Boże, żeby się udało. Gdzieś tu jakaś jest tuba.
Yy, I nie wiem, o jaką tubę chodziło. Mm. Mm. Tak, znalazłem tą machine part. A widzicie, to o to chodziło. To o taką tubę chodziło. Dobrze, aha, ja tu sobie nie mogę tak stanąć obok, a chciałem tak ładnie stanąć do, mm, do miniaturki. Mm, Okej. Powiedzmy, że tak może być. Zrobię sobie miniaturkę, tak. E, zagadajmy z Misty. Mm, tak, spodziewałam się ciebie, szkodniku. Em, tak, mm, możesz mieć mm, mnóstwo, dużo e, odznak z regionu Johto. Em, mhm, ale no jakby no nie doceniasz mnie w tym sensie. E, moje wodne Pokemony są silne. No, przekonamy się, Dimitri versus Misty. Kolejna walka mm, o odznakę w regionie Kanto. Takie sobie poboczne wyzwanie zrobiliśmy, którego zaczynam żałować. Aggron. Mm, no to tutaj najlepszym rozwiązaniem to by była ziemia. Czyli Earthquake, cztery razy super efektywnie, pięknie. Mm, Jessica chce się nauczyć Cruncha, no kuszące, e, ale chyba jednak nie. Slash ma siedemdziesiąt, Crunch ma osiemdziesiąt. Mm, I może zmniejszyć defa, a Slash ma wysoki critical hit ratio. Może zostawię sobie tego mm, Slasha. Cloyster, ojeny. Dobra, Sherman. E, pięćdziesiąty czwarty jednak poziom. Ooo, Sherman. Ty kozaku. I Seadra, czyli jednak jakieś Pokemony wodne ma. Hmm. Okej, Sherman sobie radzi. I Torterra. Ym, no to Maxu w tym przypadku Wing Attack. Yy, I Wing Attack. No i pięknie udało nam się. No nie było jakichś większych problemów z nią. Na szczęście. Mm. Jaka dobra kawa. Jesteś naprawdę dobry. Yy... Tak, yy, proszę bardzo, to jest twoja mm, Cascade Badge. No i otrzymujemy trzecią już w sumie chyba odznakę z regionu Kanto. Mm, w dość ekspresowym tempie T M zero trzy. Teoretycznie to jest Water Pulse, a praktycznie mm, T M zero trzy Sing. Serio? Dobra, mm, w takim razie skoro znaleźliśmy tą część ym, tej maszyny, ym, no to możemy iść dalej w sumie. Mm.
Nie wiem, nie mam bladego pojęcia, um, do czego ta część w ogóle jest potrzebna. No niemniej jednak najwidoczniej do czegoś jest potrzebna, skoro jest e, przedmiotem kluczowym. E, a, ja w Celadon City chyba nawet byłem, więc mogę sobie darować tą całą drogę. E, bo na drodze numer pięć byliśmy, w Saffron byliśmy. Droga numer siedem i Celadon City. Jedyne co to mogę sobie tą drogę numer siedem. Ja chyba na drodze numer siedem nie złapałem Pokemona. Przynajmniej nie kojarzę, żebym łapał. Nie, tu nie łapałem chyba. Czy łapałem? Ja muszę zobaczyć to w ogóle w, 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 w boksie. To będzie chyba najlepsze rozwiązanie. Mm, mówię Pokemon. No i się przekonajmy. Mm, Summary. Ciebie złapałem na Victor Road. Ciebie na drodze numer dwadzieścia pięć, Rock Tunnel. E, droga numer dziewięć. Um, aha, czyli tu mamy tylko ten box. Dobra, a sprawdźmy tutaj, bo tu jeszcze są Pokemony. Sprout Tower trzydzieści jeden, droga numer pięć, ok. Onion Cave, Ilex Forest, Slowpoke Well, droga numer sześć. Hmm. Czy na drodze numer siedem coś było? Mortar. Hmm. Droga numer osiem, Shaolin, ok. Yy, I tu droga numer dwadzieścia cztery. Czyli na to wychodzi, że nie łapałem na drodze numer siedem żadnego Pokemona. Hmm. Więc możemy sobie tutaj spróbować kogoś złapać, bo ja tu chyba byłem na chwilę i zobaczyłem, że to jest Celadon City i przyszedłem z powrotem. Nie łapałem tu chyba poka. No bo nawet tu jest przedmiot do zebrania, Everstone na przykład. Sprawdźmy, co tutaj mamy. Golbat. Czy ja miałem Zubata? Miałem Zubata chyba. Czy ja mam Krobata? W ogóle nie ma, nie ma o czym mówić. Nie ma o czym mówić. Golbat odpada. Poliwrath, no też mam Poliwratha. Też mam Lyrona. I tu chyba nie złapię nikogo nowego. Tak coś czuję. Meditate! Pytanie, czy miałem Medichama, bądź właśnie samego Meditate'a. Ym, nie wiem. Nie powiem wam szczerze. Powiem, że nie powiem. Szczerze wam powiem, że nie powiem, bo nie wiem. Froslass to nie. Yy...
Tutaj nie ma nic. No bynajmniej nie kojarzę w Sinnoh Meditate'a, chociaż no mogę się mylić. W Kalos go nie miałem na pewno, bo to by był Pokemon, którego raczej bym wziął do drużyny. Tak nawet z czysto praktycznego punktu widzenia. Bo tam brakowało mi Pokemonów po prostu. E, a w Sinnoh... Mm, mm, Sinnoh ani Meditite, ani Medicham. Czyli jest legit. Mm, proszę Państwa, Meditite jest legit. E, spróbujmy go złapać. Mamy Ultra Ball w sumie. O, pięknie. W ogóle, o, Fight Psychic. Może... Mm, e, może nie do końca nazwę go w... Albo w sumie, czemu nie? E, propozycja użytkownika e, Kabutops e, jeden COVID dziewiętnaście. Niech tak się będzie e, zwał e, dla potomnych. Okej, mamy to, tutaj mamy tak, tu mamy tak, tu w ogóle mamy jakąś taką malutką wysepkę, a tu mamy Celadon City. Tu ogólnie jest fajnie, bo w Celadon City mamy yy, bodajże... Mm, momencik, bo to dosyć ważne. Mm, mm, moment. Mm, dobra. Mm, Okej. Tu w ogóle mamy kasyno, więc mm, warto by było sobie pozwiedzać w ogóle to miejsce. E, nawet pójść do tego kasyna i coś tam może nawet znaleźć. E, no niemniej jednak e, tak, Sinnoh Region, coś tam, coś tam. Aha, to jest jakaś restauracja wzorowana na regionie Sinnoh, tak? Dobrze zrozumiałem? Chyba tak. Em, no dobra, hot, hot, hot. Co my tutaj mamy? Nic ciekawego. Tu co to jest? Mailin, Munch, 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 Eating Contest, coś tam, coś tam, Wonderful Hippowdon. Um, Mailin, Mailin, coś mi to mówi. To ona nie jest czasem właśnie jakąś tam z elitarnej czwórki albo coś? Coś, coś, coś było z nią, coś było z nią związane. To Mailin. Czy, czy to nie... Gdzieś mi się migło to imię. Hmm. E, ale nie powiem wam. Nie powiem wam, bo nie wiem na chwilę obecną, e, gdzie ona mi się tam mignęła.
I okidoki, co my tu mamy dalej? Ojej, tu w ogóle jest woda, w której możemy sobie... Co? Złapać Pokemona. Spróbujmy. Yy, może akurat się uda. Aha. Woda jest tak spokojna, że nawet Pokemony się nie pojawiają. Mm. Ale jak nie surf, znaczy jak nie mm, wędka, to jeszcze mamy surfa. I na surfie pojawia nam się Bellsprout. No miałem Victreebela, mm, więc odpada. Um, um, <laughs> miałem Staraptora. Um, Okej, no fajnie, że takie Pokemony tu się pojawiają. No niemniej jednak, yy, no chciałbym jakiegoś Pokemona, którego nie posiadam. Bądź yy, nawet jestem skłonny yy, Pokemona Shiny chapnąć. To też by było wielkie dla mnie wyróżnienie. No niemniej jednak, yy, jak sami wiecie, bądź nie, coś tam Grimer, coś tam. Ym, no ja nie mam szczęścia do Pokemonów typu Shiny, znaczy typu Shiny. W ogóle Shiny Pokemonów. Swampert, no Swamperta też miałem zresztą w regionie Kanto. Mm. Fajne przypomnienie noworocznego. Ym, tak wtedy się zwał, noworoczny. Ym, a, a jak tam się dostać? Tego jeszcze nie ogarnąłem. Ale spokojnie, ogarniemy. A, tu mamy ten duży sklep. Dobra. Ten duży sklep kiedyś tam ogarniemy. <clears throat> Ale mm, czy tutaj czasem na szczycie nie była kiedyś możliwość dostania eventowego Pokemona? Znaczy w tamtych wersjach, a może tutaj też będzie. Wtedy był Eevee. Mm, co to są za windy? Co to co? A ta winda gdzie nas zawiezie? Na dach. Dobrze, na dach to ty mnie możesz zawieźć, bo w sumie to było tutaj właśnie. Mm. Ojeny. Co tu się dzieje? Mm, jest jakiś typek. Let me recount a terrifying tale. Once upon a time, there was a little boy who was given a new bicycle. He wanted to try it right away. He was ha having so much fun that he didn't notice that it was already dark. Uh, while riding home in the pitch black night, the bike suddenly slowed. Um, the pedals <laughs> could become heavy. Um, the bike began slipping backward, and someone Coś tam, coś tam, Oblivion Shriek, Cycling Road. A, i dostajemy spell tag. Mm, a, on powiedział jakąś tam po prostu historię, że ktoś kogoś popchnął na tej drodze rowerowej i to się okazał chyba Pokemon typu duch. Mm, bardzo możliwe. Tak, na second floor. Mm, tu chciałbym się udać. Tu niestety ym, ym, nas ta y, winda nigdzie nie zabierze. Chyba póki co. Może kiedyś y, jednak ta winda nas gdzieś zabierze. Ym, no dobrze, moi kochani. Mm, tu kiedyś też chyba były jakieś y, pokebole. Ym, tak, na przykład tu High Jump Kick. A widzicie, bo tu jest jeszcze wejście od tyłu było. Właśnie. Hmm. A czemu to wejście od tyłu tutaj nie działa? A, zamknęli nam wejście od tyłu. Ym, no ale dobra, no skoro tak. Mm, skoro tak, to to tak to. Yy, kochani, jakoś by trzeba było się dostać do, yy, do liderki, z którą chyba stoczymy walkę, ale to w następnym odcinku. Mm, tak, bo tutaj jeszcze mamy yy, tak, Erika. Ja się postaram przygotować troszeczkę bardziej moje Pokemony yy, na następny odcinek, co by yy, to walka o odznakę yy, poszła po mojej myśli. Podsumujmy w dzisiejszym odcinku. W końcu odnalazłem drogę, wiem gdzie iść, wiem jak iść po kolei mniej więcej. Zdobyliśmy, znaczy spotkaliśmy Misty, mm, zrobiliśmy to, co powinniśmy zrobić, stoczyliśmy z nią walkę o odznakę, którą wygraliśmy. No i dotarliśmy do Celadon City, gdzie czeka nas kolejna walka o odznakę, tym razem odznakę trawiastą, e, którą sobie stoczymy w następnym odcinku, no bo w sumie już tak nas czas powoli mm, goni. Mamy dwadzieścia pięć minut odcinka, więc ostatnio były dłuższe, ten jeden będzie trochę krótszy, bo chcę się też przygotować do tej walki, nie chcę podejść tak znowu na hura, tak jak to zrobiłem ostatnio i źle na tym wyszedłem, także zrozumcie też mnie. E, dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka, dziękuję wam za wszelkie komentarze, subskrypcje i oceny i oczywiście jeśli podobał wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, w którym umieszczacie swoje propozycje imion dla każdego nowego Pokemona. Jak również zachęcam do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią, kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco, zapraszam na grupę na Discordzie, a tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, na razie i cześć!